Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam przytulny salon w stylu boho, który zachwyca naturalnymi materiałami, subtelnymi dekoracjami i ciepłą atmosferą. To idealne miejsce dla miłośników wnętrz pełnych harmonii i przyjaznego klimatu. Zostańcie ze mną, aby poznać wszystkie szczegóły. Salon został wyposażony w sofę w neutralnych odcieniach, która stanowi doskonałą bazę dla stylu boho. Udekorowano ją teksturowanymi poduszkami w beżowych i kremowych tonacjach, które dodają przestrzeni przytulności i subtelnego charakteru. Na środku znajduje się stolik kawowy wykonany z rustykalnego drewna z odzysku. Jego naturalna faktura pięknie wpisuje się w boho estetykę. Na blacie ustawiono plecione kosze, świece w szklanych pojemnikach oraz suszoną trawę pampasową w ceramicznych wazonach. Te dekoracje tworzą spójną kompozycję, która podkreśla naturalny i swobodny charakter wnętrza. Ściany pomalowane na delikatną biel nadają przestrzeni świeżości i lekkości. Dodatkowo zdobią je kinkiety w formie żelaznych latarni, które wprowadzają subtelny akcent rustykalny i dodają wnętrzu przytulnego blasku wieczorami. Duże okna obramowane lekkimi, półprzezroczystymi zasłonami wpuszczają mnóstwo naturalnego światła. Dzięki temu salon wydaje się jeszcze bardziej otwarty i jasny, a naturalne światło podkreśla ciepłe tonacje użytych materiałów. Całość emanuje spokojem, harmonią i boho urokiem. Połączenie naturalnych materiałów, neutralnych kolorów oraz subtelnych dekoracji sprawia, że ten salon jest idealnym miejscem do relaksu i spędzania czasu z bliskimi. Jeśli podoba Wam się ta aranżacja, koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych inspiracji do Waszych wnętrz.